Co jakiś czas systematycznie dostaję od Was pytania, jak to jest z dostępnością Microsoft Office na produktach Apple. Czy to się sprawdza, czy to działa, czy to dobry zamiennik dla Apple'owego darmowego pakietu iWork. Mało tego, sami przedstawiciele Microsoft napisali do mnie z pytaniem, czy używam Office'a na Macu. Używam, choć nie od zawsze. Zapraszam na krótkie wideo, w ramach którego opowiem Wam o moich przyzwyczajeniach do biurowego pakietu od Microsoft i dlaczego nie potrafiłem przejść na iWork. Używam tak zwanego Office'a na produktach od Apple od kilku lat, a głównym argumentem, dla którego nie potrafię przejść na nic innego, są moje okienkowe przyzwyczajenia. Wszak przez wiele lat moja edukacja w szkole, na studiach czy nawet podczas pracy była zamknięta w środowisku, nazwijmy go w cudzysłowie, Windowsowym. A tu nauczono mnie korzystać z takiego, a nie innego sposobu pracy. To trochę tak, jakby leworęczną osobę uczono na siłę stać się praworęczną. Nie róbmy tego. Dlatego mimo zmiany ekosystemu i chęci łamane na prób przejścia na iWork, zawsze wracałem do Office'a. Chyba każdy z nas miał styczność z Excelem, Wordem czy PowerPointem, być może też z notatnikiem OneNote oraz dyskiem OneDrive. W środowisku Windowsa używanie pakietu Microsoft Office to raczej norma. Moje zakorzenienie Office'a sięga głęboko. Po pierwsze, fakt, w głównej mierze korzystam z niego na Macu, czy to w domu na komputerze stacjonarnym, czy w podróży na MacBooku. Sporadycznie zdarza się włączyć pakiet na iOS, jednak raczej tylko w ekstremalnych sytuacjach. W moim przypadku iPad Only nie przejdzie, jednak sama zależność pracy na macOS oraz możliwość przejścia z rozpoczętą pracą na iOS czasami bywa przydatna. Taki telefon w ręku mamy prawie zawsze, więc poprawki do naszej pracy możemy wrzucać w dowolnym momencie. Po drugie, dostęp do plików z dowolnego miejsca. Możliwość pracy z jednym arkuszem na kilku platformach przypomina mi trochę działanie schowka Apple czy przełączania się pomiędzy zakładkami w Safari. Miło, prosto i przyjemnie. W przeciwieństwie do iCloud, OneDrive daje nie tylko możliwość wysyłania linków, udostępnianie plików, ale także pozwala dodawać tak zwane linki czasowe. U Apple tego nie uświadczymy, no i oczywiście mamy też synchronizację zdjęć jako opcjonalną możliwość włączenia w telefonie. No i najważniejsze, Excel, czyli mój synonim do pracy na arkuszach. Nie chcę negować w tym miejscu Numbers, jednak po tylu latach spędzonych z tabelkami od Microsoft nie jestem w stanie używać czegokolwiek innego. Zresztą to samo się tyczy popularnego Worda, w którym poza standardową edycją tekstu mam możliwość pracy na iPadzie z ingerencją Apple Pencil, bez znaczenia czy pierwszą, czy drugą generacją. Choć w przypadku samych notatek codziennych aktualnie jestem na etapie przesiadania się ze stokowego notatnika Apple na OneNote. W głównej mierze zapisuję tu swoje pomysły na nowe materiały, wizje ujęć czy ogólne scenariusze filmów. No i wiadomo, odhaczenie kolejnych opłat i spraw związanych z prowadzeniem firmy. Z PowerPointa korzystam głównie podczas sporadycznych szkoleń, które prowadzę. Same projekty mogą być prowadzone w standardowej formie Choć także i 3D, o ile te będą kompatybilne z macOS. Choć mam wrażenie, że ten element dla ucznia czy studenta będzie znacznie ciekawszy niż takie moje codzienne notatki przy prowadzeniu działalności gospodarczej. Na koniec pozostawiłem sobie temat finansów. Pewnie iWork mamy w cenie. Jeżeli dla Was jest to pakiet wystarczający oraz w przeciwieństwie do mnie potraficie się do niego przyzwyczaić, to szanuję i nie mam prawa tego negować. Ja mimo dobrych stosunków z produktami od Apple nie byłem w stanie. Pracę z Microsoft Office można rozpocząć na kilka sposobów. W ramach okresowej subskrypcji Office 365 lub jednorazowego zakupu. Uważam to za bardzo fajną opcję, bo osoby nieprzekonane mogą spróbować czegoś w danym odstępie czasu, a pewniaki i osoby zaznajomione z narzędziami biurowymi od Microsoft wybiorą wieczystą licencję. W drodze podsumowania, znacie mnie na tyle, że wiecie, iż nie należę do osób, które chcą i lubią na kimś coś wymuszać. Jednak skoro coś używam od lat, a ty zastanawiasz się nad przesiadką na Maca lub już się przesiadłeś, a jednocześnie myślisz nad wyborem pakietu od Microsoft, jest to temat do głębszego zastanowienia. Nie tyle, aby pokazać możliwość łączenia alternatywnego oprogramowania, a sam fakt, że dla wielu, w tym i mnie, jest to narzędzie po prostu niezbędne do codziennej pracy. Jest pewnie wiele rzeczy, o których nie powiedziałem, bo aby móc to osiągnąć, trzeba było zrobić z tego materiału pełnometrażowy film. Jak widać, na moim przykładzie Apple'owiec może żyć w harmonii z produktami, w cudzysłowie mówiąc, konkurencyjnych marek. A wy w szkole, w pracy, na uczelni, z jakich pakietów biurowych najczęściej korzystacie? Sekcja komentarzy należy do Was. Ja ze swojej strony dziękuję serdecznie za poświęcenie tych kilku minut. Pozdrawiam, do zobaczenia. See ya!